Mam cię dosyć, nie ma co, możesz iść już spać. Nie rób głupich min, no i skończmy z tym, już nie próbuj o nic grać. To nie twój dzień, słuchaj, bywa tak, że układa nam się źle. Sam przecież wiesz, że już nie ma szans, ten kto nigdy nie wie, czego chce. Ten kto nie wie, czego chce, niech zmieni się. Ten kto nie wie, czego chce, niech nie szuka mnie. Już nie płacz, no i nie mów mamie. Hej, tak po prostu nie mów nic, nie mów mamie. Już dorośnij, zrozum mnie. Niech nie płacze ten, kto nie wie, czego chce. Mam cię dosyć, możesz iść, lepiej idź już spać. Nie śpiesz się aż tak, nie mów byle jak, no i przestań już się bać. Ten, kto nie wie, czego chce, niech zmieni się. Ten, kto nie wie, czego chce, niech nie szuka mnie. Już nie płacz, no i nie mów mamie. Hej, tak po prostu nie mów nic, nie mów mamie. Już dorośnij, zrozum mnie. Niech nie płacze ten, kto nie wie, czego chce.